Kastelek Fortresik. Pa, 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 pam. Elite Reaper, pierwsza subskrypcja na kanale, ślicznie dziękuję i witam serdecznie. Now. Te, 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 to. 8 stówek oddał. What the hell? Dobra, ile? 4200? 4200. Czemu? A dobra, Adelaide jest. Dobra, good luck, have fun, jedziemy. Thank you, sir. Jeśli palce nie, to może trzeba rozmasować. Mogę zaproponować afrykański masaż pętem kiełbasy. A jak to wygląda? Bo nie jestem pewny. Fort versus Tower. Nie, Castle. Fairyland. Yes, sir. Te, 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 to. Dobra, czekaj, jakbym zrobił tak, zrobiłbym tak. Ile ich jest? 37. 37, jeden scroll, drugi scroll tu, nie mam bonus, nie no, mam rozjebaną tą manę. Is it plus or it's not? Nie, rozjebaną mam manę. Chyba że plus. Mam rozjebaną manę fest. W sensie jak ja tu to pobiegnę, to tracę turę. Dobra, jedynki. Nie wiem czemu, ale jedynki, bo many nie będę miał. Wyjdę stąd bardzo późno. Fajnie, że są lizaki, ale to nie jest wszystko. A teraz mam ważki. Chyba bardziej mam jeszcze rozjebane niż było. Tu tam dostępu praktycznie nie mam, ty. Ziemia za darmochę, super. Dobra, zbieram to, zbieram to. Dobra, Wasili jedynki. Jedziemy. Czy można becik? To muszę rozliczyć jeszcze poprzedni. Wybierz wynik, stary wygra. I trzeba zrobić nowego. Jak jakiś modzik by mógł zrobić, to super. Jeżeli nie, to zaraz ja zrobię. Jak jakiś modzik zrobi, to like. Tam portal. No więc scouting, spoko. Zebrałbym to i bym kręcił do góry. On da mi kebaba? Nie ma kebaba dla ludu. Nie stać nas. Tyrytum. Siema Wantylek. <clears throat> Witam, witam. Czemu chatki nie zebrałem? Taktyka. Jak nie zebrałem?
Zebrać to, zebrać to. Tragedii nie ma. Jatki z wizją. A nie wiem w sumie czemu. Nie wiem, czy będzie potrzebna tutaj. Znaczy zawsze coś może pokazać, ale co? Poszedłem tędy, poszedłem tędy. No 200 ruchu. To nie wiem, czy bym się wyrobił w tej rotacji, jakbym brał chatkę. Wydaje mi się, że może mi ruchów zabraknąć. Właśnie przed chwilą zrobiłem shielda 4 w 1.1.5 na klonie na ulepszonych cycach. No to elegancko. To jest tempo. Tam stój nie mam chujowo ustawioną. Gilia. Czwarty dzień, bym powiedział, że średnio. Nie wiem, czy nie odpuścić tej many. Bo bym powiedział, że jest to troszeczkę bolesne. No i kamienia wtedy. Lukrowy człek. Dzięki za 3 miesiące Prima, witam serdecznie. Jest ten nowy becik. Nie wiem, czy zrobili młodzi. Jeżeli nie zrobili, to mówię, to zaraz ja postaram. Fajnie, wiwki mam ustawione. Zajebiście mam ustawione wiwki. To najwyżej zaraz ja spróbuję coś tu skręcić. Nie mów, że się wypierdolę. O kurwa, za mocno przygrzałem. O kurwa, za mocno przygrzałem na start. Kurwa, myślałem, że to zrobię. Uhuhu, uhuhu. Poczekajcie z tym betem, bo możliwe, że się zaraz wypierdolę na plecy. A jak zrobię, to z drugiej strony ustawiony bet będzie, bo będę miał tempo. No i zrobiłem blesa za szybko.
Oh shit, I'm sorry.
Oh shit, I'm sorry, żeby się tak nie zakończyło właśnie. No oh shit, I'm sorry. Bardziej, że te chujce biegną od razu. Nie zatrzymują się, nie patrzą. No ale dobra, coś tam stankowałem, ale nie w tą stronę! Halo! Cholery jedne, paskudne. Nie w tą stronę. Ty, wydaje mi się, że mamy wypierdolkę, nie? Ty, wyjebało tego kozła 100 kilo, nie? Ty, to jest 100 kilo kozła tu. 100 kilo kozła. Uuu.
O kurwa, blok. Dobra, wyjebałem się. Ty, no kurde, no patrzę, że jest slot z puszką. Ale nie, że tyle. To jest max roll. To jest max roll. To jest max roll. Dobra, trójki mnie na razie biją. No nie zrobię tego. Too strong. Ta siódemka mnie najebie. No nie, no na styk! Jedną moralę bym dostał! Halo, cokolwiek! Nie miałem ani jednej morali w tej walce. No one mają za to, no dwie, nie, nie! No nie, no jak, no? Kurwa, max roll kozła, 7 zostało. No max roll, no, max roll. Oh my god. Ja, chuj, minus 30. Oh my god!